Udowodnię wam, że święty Mikołaj naprawdę istnieje. W tym celu musimy się cofnąć do filozofii Platona. Otóż zastanówmy się, prawda, co pozwala nam nazwać daną rzecz stołem. Platon słusznie twierdził, że gdzieś tam w naszej głowie na przykład jest idea stołu, czyli zestaw cech, dzięki którym możemy przedmiot nazwać właśnie stołem. O tym, czy coś jest stołem, decyduje funkcja przedmiotu, coś płaskiego, na czymś to można coś tam postawić, zjeść przy tym. Podobnie z politykiem błaznem. Jest tam gdzieś idea polityka błazna, zestaw cech, który pozwala Niesiołowskiemu nazwać Hoffmana błaznem, Hoffmanowi określić jako błazna Palikota, a Palikotowi Niesiołowskiego. Wszyscy z nich mają zestaw wspólnych cech, który właśnie to umożliwia. Przejdźmy do świętego Mikołaja. Mamy gdzieś tam ideę dobrej istoty, która daje ze szczerego serca prezenty. Nazwaliśmy ją Święty Mikołaj. Taką fizyczną realizacją, czy też, prawda, projekcją idei świętego Mikołaja tu na ziemi jest każdy, kto bezinteresownie wręcza prezenty, by sprawić obdarowanym radość. I tak jak nie możemy zaprzeczyć, że istnieją stół czy polityk błazen, tak by być konsekwentnym, nie możemy poddać wątpliwość istnienia świętego Mikołaja. I życzę wam wszystkim, byście dzisiaj byli wspaniałymi świętymi Mikołajami i żebyście jednocześnie fenomenalnych Mikołajów spotkali. Ja też jestem teraz Mikołajem, prawda? Bo ze szczerego serca daję wam prezent, czyli dowód, że dobry święty Mikołaj naprawdę istnieje. Ty nim jesteś, tak.